Hej, tutaj Nikola. I teraz w tym odcinku będziemy nagrywać Simsy. To jest mój pierwszy odcinek. Więc taką rodzinkę stworzyłam, więc będę grać. Tu mam ich dom. I teraz pokażę wam rodzinkę i dom. Patrzcie, tu jest takie dziecko małe. To jest urodzone. Tu jest takie dziecko. Tu jest takie jeszcze jedno dziecko. Tu jest jeszcze jedno dziecko. Tu jest taka nastolatka. Tu jest taka młoda dorosła. Taka młoda dorosła i taki młody dorosły. To dziecko płacze. Więc wysyłamy ją, dziecka, bo to jest jej mama. Nakarm i karm do butelki.
Yabasame.
Teraz się nią trochę zajmiemy, bo wiele się bardzo chce spać. Więc chce się spać jej, więc jak wstanie, tam jej jest. Ona śpi. Będzie spała i no. Zajmie się wszystkimi, no to tak, on jej się chce, bo ona chce się myć, więc ona musi się umyć. Więc ty, ona ma na imię, czekajcie, jak to napisało. Marlena Żubr. Jest brudna w ogóle. Idź spać. Ona teraz pójdzie spać. Marlena pójdzie spać. Tu jest ich pokoik. Tutaj jest ta śpi tu. I się chce jeść. Więc ona niech może coś zje. Albo ugotuje, bo czym coś jest. Już niech ugotuje coś. Niech ugotuje sałatkę ogrodową. Za 12 8 porcji. Gotowała i teraz ona śpi, dobra. I ona jest smutna i ona chyba się chce kąpać. Ona chce się bardzo kąpać, więc ty... Ale to musimy chyba obudzić ją. Nie, do dziecka i po prostu niech ona ją umyje. Więcej opcji i opieka nad dziećmi. I po prostu wykąp.
Przyspieszymy i zobaczymy, czy on umyje chociaż. Zwolnię i tu będzie chyba łazienka, będzie chyba myje. Tak, ale ja, o. Ja też umyję rączki, więc jak umyjesz, to umyj ręce. Dziecko jest radosne, się cieszy, dobra. Ona się myje jeszcze, zobaczymy, co one potrzebują, co one muszą zrobić. Mamy 1203, to jest więcej pieniędzy, biorę i pofarbuję dom, umaluję. On jeśli chce do łazienki korzystać, więc pójdę zaraz do łazienki. Korzystaj, jak to skorzysta. Więc no i ona w ogóle chodzi sobie do szkoły, ona chodzi do szkoły i o 8 będę musiała, no ja będę musiała iść do szkoły, ale 23:20. Więc no. No to ona teraz umyje i wam idźcie do łazienki korzystaj. No też nie pokazywałam wam bardzo tego domu. Tu jest pokój tej młodej dorosłej, o tej i tej nastolatki. Tu jest tej młodej dorosłej, a tu jest nastolatki. Jakie takie dywaniki, komoda i biurko z krzesłem. Tu jest łazienka, prysznic, toaleta, ręcznik i zlew. Tu jest taki koszyk, pieniądze, no to wrzuci, że nie pieniądze, tylko gary, to dostaje się pieniądze. No i takie tej zwykłe ten szafki. Tutaj sałatka jest, lodówka i takie i kuchenka i tutaj takie po prostu ścianka mała, taka połowa. I teraz ona płacze, to dziecko, więc wyślemy ją, żeby ją nakarmiła. Albo zmień brudną pieluszkę i karm z butelki. Ale nie jest, bo ona się wie. Dobra. Tu brudna ta łazienka, więc może on... Wyszłam. Więc on sobie może wstanie. No, on chce, on potrzebuje nic, nie potrzebuje. Więc on to wytrze i delikatnie on wytrze to, umyje ten zlew. I no, to dziecko płacze. Ona w ogóle zajmuje się. Ona w ogóle miała myć pieluszkę, ale pieluszkę nie zmieniła. Więc niech zmieni pieluszkę i będzie zadowolony. On, nie wiem, co mu się dzieje temu. Nieprzyjemne otoczenie, nie wiem, o co chodzi. A, dlatego, bo chyba nie lubi w ogóle sprzątać, nie ma takiego nieprzyjemnego otoczenia, więc no.
Jest pogodny, teraz niech to sobie umyje. I teraz ona.
Baba.
Nastolatka, niech powiedzmy jakimś dzieckiem.
Grisham. Wafata.
Ona jest szczęśliwa, nic nie potrzebuje, więc może po prostu ona, no, może coś tam porobić. Po prostu czytaj książkę dla małych dzieci, niech jej poczyta. No i niech jeszcze jakieś, nie, opieka.
Huh.
Tak, więcej opcji i przyjazne.
Arpanoid Bemba.
Może się bawić.
Zanks. Uh-huh.
Zabawne, opowiedzieć jakieś historie, takie duże rzeczy je weźmiemy. I by dała położę do łóżka. A nie przygotuję kąpiel z matkami. Jeszcze i no dobra, nie wiem, co się dzieje.
Oh, Bekanoi.
Poznak, aha. Co się będą bawić, a on, co ty będziesz robił?
Nubu.
Ale mi się wersję chyba dodam. To on, nie wiem. Zobaczymy, co u nich, czy już to jest głodna, więc wstawaj i ty jak nie masz nic do robienia, to możesz jej dać po prostu jeść. Ten pan, ten chłopak daje jeść. Daje jedzenie. On sobie zje i zobaczymy jeszcze co u niej, bo ona jest bardzo głodna. No bo ty wstaniesz. I ty też wstaniesz, no. I ty obudź ją. I idź jeszcze daję jedzenie. Ona jest taka trochę rozgniewana. Bardzo, bo jest głodna. On się pyta o jedzenie, ona nie wie o co chodzi. Nie, że no dobra. Po prostu błagam o jedzenie. Pomoc i jedzenia w sumie. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Ja będę spróbowana jedzenia i nie będę chciała jedzenia. Może zaraz może jej da.
Yama?
Ja muszę poprawić to łóżko. Jak to łóżko poprawić? Nowe dziecko. Ona nie przekopuje tu, podejdź tu. A bo tu jest to. I nie ma jak przejść, no to po prostu położymy tu i będzie git. Dobrze? Szybko daję jedzenie. Pomóż jedzenie, bo zaraz cię zabiorą, wiesz. I teraz sobie coś zjedzą. Zje ona ta mała. Okej, daję jedzenie. I teraz ona je. I jest szczęśliwa, dobrze.
Ona jest śpiąca, to jedz szybko, jedz to. Niech to zje i pójdzie spać, bo trochę jej się spać chce.
Mebu Fabanor.
To niech ona wyjmie, to jakiś kosz by się tu przydał, ale to później jakiś tutaj postawię jakikolwiek. No to ty możesz iść spać. Nie gadaj, tylko idź spać, tu jest w środku, idź spać. No a ta, to nie jest tata, ale no on po prostu, on ma na imię Tomek Rub i on teraz pójdzie skorzystać do toalety. I tu w ogóle jest takie spackane i wytrze to. Oczywiście. Ona chce też do łazienki móc iść, bo są bliżej, bo tam też tam jest. Ona jej też chce, no idzie na dół, ale nie idzie, bo ona jest w łazience. Teraz chyba idzie jeszcze raz. Nie, chyba idź coś zjedz. Szybko mała ten. No to ty idź karm i przebierz po prostu. To jakie obroty namalują i się sprzeda. No to zobaczymy, co u niej, jeśli chce spać i tyle wyłączyło mi się. Tutaj jeśli chce spać, to niech śpi. Tutaj najbardziej się chce jeść. Tutaj nigdy się nie chce bardzo nic. No. I tutaj się chce też spać. Niech idzie spać. Ale może ją postarzymy. On ją postarzy. Postarzy po prostu. Niech sobie będzie większa już. Weźmiemy cechy, wybierzemy, to się zobaczy, jakie już chyba będą.
Ah.
No to tak. To będzie żywe srebro. To będzie dobrze. Może chłopak. Dobra. <clears throat>
Lungy e Moine.
Czy dziecko już szal to nawet. No to ono niech się teraz idzie i przebierze tutaj. Ja ją przebiorę jakoś, zobaczymy. Jej włosy zmienię inną. Przebierz Sima po prostu. No.
Ho ho, Wajini.
Więc ją bierzemy. Ją. Bardzo ładnie, takie sobie, czerwone będą ma niebieskie oczka, oczy ma ładne niebieskie. Tylko nie wiem, a jakie jej już fryzury, bo jakby resztę mają, ma taka jedna, jedna ma taka, kolejna ma taka i jeszcze z koski. Więc może takie coś.
Bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, czy to, czy będzie lepsze o to. Ale mi się wydaje, że lepiej wygląda w tych. Morskie piękne. No więc może damy jej taką żółtą bluzeczkę. No pasuje, że nie wiem, coś innego bym może dała. Ale tylko nie wiem co, jest żółty kolor, jest żółciutki. Na pewno sobie spodniek albo jakąś inną spódniczkę damy. No to jest taka, tylko może żółta. No nie pasuje za bardzo. Coś takiego. Nie wiem, które lepsze będzie to, czy to. Chyba po prostu zostawimy. No jakie adidaski takie. Zwykłe, żółciutkie zwykłe. <coughs> No. Więc teraz jeszcze przebierzemy na oficjalny. No oficjalny może dać jakąś sukieneczkę, sukienkę, jedna ma taką, tylko ten. Taką, to może damy tej, damy jakieś kaczuszki. Takie, że może kaczuszki bez pewnie wygląda, chyba że takie. To lepsze są. No więc teraz damy jej jakieś buciki takie weźmiemy jej. <laughs> Dobrze. Teraz do spania, do snu. Damy jej takie króliczki może i jakieś, może taką zwykłą białą pieluszkę, białą pieluchę. No to jeszcze jakieś butki, ten, buciki takie, klapeczki, kapcie. No i to teraz na imprezę, na imprezkę to damy jej jakąś może czarną bym jej dała, albo nie wiem, co mogę jej dać. Taką, damy po prostu jej taką szarą może i zdejmę jej rajtuzy. To już i teraz do pływania, to tak nie może zostanie. <clears throat> Na gorąco damy jej tak, nie wiem. Weźmy taką bluzeczkę, tylko że może taką. Pasuje do niej i jakąś też spódniczkę. Albo nie, takie spodenki, bo są chyba jest, które pasują. No, orzelki może zostawimy. Damy jej po prostu jakieś buciki, te są bardzo ładne. Średnio pasują. No to tak, to zostawimy, tylko ja bym zmieniła te spodenki, spodnie bym zmieniła na takie w sumie może. <clears throat> No i buciki będą może na takie lub na takie. Są też są bardzo ładne wszystkie bardzo. Są ładne, chyba zostawimy te. Może też ich przebierzemy, trochę zobaczcie.
Tak to zostawimy i teraz może go przebierzemy. Chodzą w piżama, nie wiem czemu, może w piżama. Przebierzemy teraz. On jest taki, okej. Ona na co dzień jest nie taka, ona jest na co dzień taka. No a ona jest na co dzień nie taka, tylko o tak, taka, bardzo piękna jest, bardzo, bardzo piękna, śliczna jest. No. Więc no, więc tu już git, czekajcie. Ale no może teraz też zobaczcie, chyba ma jakoś teraz jej. Więc okej. I ja będę użyć może małego jesienko tutaj dla niej, no dla niej. No. Jak chcę mi telefon upadł. No to teraz, no. I teraz, no nie wiem, ona nie może, no ona śpi tu dobrze i ona też nic nie chce robić, nie musi nic robić i on jej trochę chce spać. Więc ona też może iść spać. Jest godzina 6:57 i ona będzie musiała teraz iść do szkoły. Już trochę, ale no, musi iść do szkoły. Jak to a, na godzinę jeszcze. Więc jak godzinę musi iść do szkoły, to ona się akurat wykąpia, będzie bardziej zadowolona. Więc no, to naprawi ten inny, ten Tomek, naprawi może. No, to tego to nie będę, i po prostu naprawisz i wytrzesz. Więc no. No i potem dopiero to gdzieś to dokończysz po prostu. Wiesz to i zobaczymy, ile jeszcze zostało. A nie da się chyba zobaczyć. Nie, chyba nie zobaczę. Opcji. Zostało jeszcze 5 porcji. Tu jest pusty talerz, to go wyrzucimy. Zrobiłem niestety zdjęcie. Ja się robię zdjęcie, nie wiem. Tutaj wrzucimy ten talerz. A to czym się nazywa, nie wiem. <clears throat> To już, no to zaraz on zje. I może pójdą do miasta, więc zobaczymy. Co zobaczy? A on idzie spać, to dobra. I to on sobie pójdzie sama na miasto, podróżuj. No i sama będzie jedzie. Ja skończę nagrać. No i już jedę. Nie pamiętam, jak to się brało.
Chcecie jeszcze zobaczyć podróż, ale jak nie wiem, czekajcie. To może tam po prostu weźmiemy. Nie wiem, co będę to się robiło. Chyba nie wiem, co się robiło. A nie, to się robiło, więc no. Nie wiem, jak to będzie. No, nie wiem. Nie, po prostu pojedziemy. A, bo tak to się robiło, już wiem. To już wiem, co się robiło. Zielona rzeka. Ale bliski to już wiem. A to pojedziemy, no, to raczej nie, to na wieś pojedziemy. No i to jest takie rzeczy i nie wiem, gdzie one mogą pojechać, bo tu jest miejskie muzy, miejskie raczej miejskie muzy, muzeum, niebieski aksamit, klub nocny i tu jest siłownia, a tu jest biblioteka. Czy chyba, że klub nocny albo muzeum, to po prostu nie, klub nocny. To sobie pojedę sobie do klubu nocnego i zobaczymy, co tam jest. Żeby nie pamiętam, bo to mówiłam. Do szkoły, to one poznają jakiegoś chłopaka.
Ah, Nopsa, huh?
Zapoznają. To jest gdzieś chłopak w ogóle? Tak, to chyba chłopak. No to może na górę i zobaczymy, czy są jakieś ludzie. Nie ma. <clears throat> Tam to tutaj nie ma żadnych ludzi jakichś chłopaków. A więc tutaj nie ma, tu ktoś idzie. Co to jest?
Oh.
Jakaś pani, dziewczyna. Tylko nie mogę znaleźć żadnego chłopaka. To może po prostu na siłownię, to jest siłownia? To jest muzeum. Tam myślała, że jeszcze bo tam dużo chłopaków, są chłopaki są, chłopaki są. Więc może tam jakiego chłopaka poznają. Prawda, więc no. <clears throat> No. Więc to sobie zrobię tam takiego chłopaka.
Lava.
O, tu jest jeden ładny. Weźmiemy pojawi go ona. Przydatne powitanie. Idziemy.
So so. <laughs>
Ah, so.
O. <clears throat> To romantyczne, zapytamy, czy jest w związku. <clears throat>
Falabalom.
Oh.
Ooh, Harpy.
Jest singlem.
Yukla.
No i może się zapytam go.
Ner. Doda Vepi.
Flirtuj.
Ishi Noisa Moik Form, huh?
No. No.
Nah.
Oh.
So cool.
Wixa.
Doda Vepi. Ishi Noisa Moik Form, huh?
Spoko szczerze.
Kizo. Yabba Dabba.
Tag tag.
Zisamba.
Arugaba.
Ah, dag dag.
Oh.
Robi ona ma coś robić. Raport na randkach. Tylko nie może będzie niebieski aksan jest w klubie nocnym.
Crimson.
To już są razem, to może
Bueno.
Nay.
wyznaj zauroczenie. Zobaczymy.
Ah, Benarla.
I zapytaj o zawód po prostu.
<sighs> Shaiba. Ugh. Farik Poshima?
Hmm.
Aha.
Oh, Tinquil.
To co teraz możemy się zrobić?
Soda Vepi.
Robić roboty, okej.
Bishi Pinoisa Moik Form, huh?
To może teraz, ja wiem.
Kirasha. Chumpafoma Fej.
<clears throat> Jest kaczka na podryw.
Niva. Soda Vepi. Bishi Pinoisa Moik. These up.
Uh-huh.
To teraz może opowiedz dowcip o kaczkach.
Flemon. <laughs> Sheems de Belfin.
Teraz po całej okej.
Dringa. Laraf. Huh, Dunda.
Okay. Całą dłonie.
Soida Shimmy Baye. Dabo. Shes.
Bonil. Slapidor.
Postaraj się o wymiarową pracę. To więcej i romantyczne.
Amuko.
Oh.
Tego nie, to weźmiemy całe dłonie jeszcze.
Rebna? Kalibna. In a pre Elzen.
Huh?
Oh.
Oh.
Teraz coś takiego, o, mam plan.
Neepsta. Boy Beam. <laughs> Oh.
Pierwszy pocałunek.
Open it.
Napinosa. Kiwi.
Zostanie chłopakiem. To będzie super. Zostanie.
Soup. Ooh.
Są już chłopakiem, dziewczyną.
A pago.
Ah.
I widzielsko.
Deesh.
Hmm. Mm-hmm.
I poślij pocałunek i jeszcze kuś.
Flash.
By było jeszcze pocałuj z pasją.
Oh. Yeah.
A B, a więc opcja nie.
Pator.
Zadaj ryzykowne pytanie.
Ibna.
So.
Ledge.
Jeszcze. I tak coś teraz normalnego, przyjaznego.
<laughs>
Lenogabor.
Jaru.
Po prostu plotkuj.
Huh.
Gaba Mooney Hish.
Eno Planar.
I zabawne, żartuj o
Turnoi.
Oh, Jarbin Dekolf.
politykach.
Gibbs.
Tylko tu nie ma, no, o, jest pocałunek z pasją.
Nerve.
Blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Oh, God. Whoa, derp nah.
To już z pasją jest.
<laughs> Buena soup.
Usiądź i porozmawiaj ze swoją sympatią. Teraz idźcie tu. I porozmawiaj tutaj. Teraz sobie teraz porozmawiają.
Baba. Beanie.
Nie wiem o czym. Nic nie pogadają. Może po prostu przyjazne i
Coinji? Derba Treul.
Ooh.
plotkuj. To ja żartuj ze swoją sympatią, ok.
Waba. Trinkana soup.
Zabawne.
Today.
Żartuj o politykach
Elzin Nipsadu.
Today.
i może jeszcze no.
Incredible.
Flows and flows and flows and blah, Darza.
Tyle żartuj.
<laughs>
Zabawne.
Wagdistabe.
Opowiedz historię.
Irnabo. <laughs> Tibini.
Zabawne. Opowiedz sprośny dowcip.
Lavo.
Wanna choose?
Dobra, i jeszcze raz i no już.
Loopy. Loopy.
Spieszymy. Teraz przepowiedz ożywioną rozmowę. Ze swoją sympatią.
Lenovo.
To ożywiona rozmowa, zobaczymy. Ożywiona rozmowa.
You Torba Melvoin?
No i jeszcze trzeba tak zrobić jeden raz.
Roach. Yanabi Flora.
Przyjazne.
Oh, yes.
Yep. Flipso.
Nie ma.
Nibwak.
Ożywionej rozmowy chyba.
Skano Wadi.
Oh, Pimba Josa.
Plotkuj. Ożywiona chyba.
Bepso.
No zobaczymy, to jest przyjazny.
Nay.
Ożywiona rozmowa jeszcze raz.
Sabab.
Zobaczymy.
Seba.
Laura, Scrito no. Sefi.
Ożywiona rozmowa szybko. Szybko przyjazne.
Tabra.
Ale jedna rozmowa, muszę przeprowadzić jedną rozmowę.
Branca Flanova.
Hana Kletz.
Nie wiem, czy zdążę w ogóle.
Labar.
Oh, hey, Venus.
I wszystko zrobione.
James de Belfin. <laughs> Turinga.
Może, nie wiem. Nie wiem co jeszcze.
Neepsta. Bonti.
Dornoy.
Okaż czułość.
Oh. Magarani Bayou.
Okaż czułość.
Dag dag.
Jimis Somas. Unga Plashu.
Pogładź po policzku, pocałuj.
Ah, Suna.
So.
Coś takiego może przyjaznego.
Nuvi, Nuvi.
Opowiedz pewną historię.
Chiri.
Zabawne. I żartuj o politykach.
Ooh.
Puść.
Tripna. Shusha Grebix. Khalifa Deppen.
Zobaczymy, czy można się oświadczyć. Oświadczyć czy nie da.
Sleepy.
Za mało przyjazność, czyli trzeba
Purdue. Tornero. Huh? Uh-huh. Blah, blah, blah.
coś przyjaznego.
Blah, blah, blah.
Przyjazne i ożywiona rozmowa jeszcze raz.
Karamusti.
Przyjazne, może zachwalaj innego sima.
Rabla. Payfin Herembe.
Ah.
Baradawi. Alfaladawa.
Nie wiem, co jeszcze można
Brosadopa.
Gaba Mooney Hish.
mówiąc.
Finocho.
<clears throat> No po prostu nie wiem.
Turnoi. Yips. Ah, Nopsa.
Opowiedz porywającą historię jeszcze.
Dwee. Farobi Fazi.
No idź szybciej, bo on pójdzie zaraz.
Next Shalar.
No już nie wiem. I śpi teraz, oczywiście na podłodze.
Riyaka.
Gdzie on jest? Ja cię nie on jest. Ja cię. No to śpi.
Ooh. Shema. Hey, boo. <laughs> Bratsa Varner.
Bring
Już? No to
Sabatne. Yaflo tree.
So, Kusha.
ten chłopak już poszedł. Dobra. Więc to będzie chyba na koniec tego odcinka. Piszcie mi w komentarzach, co mogę jeszcze nagrać. Jak chcecie jeszcze Simsy, to napiszcie w komentarzu. I zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i będzie bardzo miło. Więc pa!